Są tacy, którym wystarczy, że działa, i tacy, którzy muszą zrozumieć, jak to działa.
Czemu nie odbiera?
Dla jednych szalona, dla innych genialna. Dla I N G przedsiębiorczyni.
Dlatego na starcie zawsze pomaga Ci księgowy i ekspert na wideo. I N G, twój asystent w zakładaniu firmy.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Od wtorku z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki wieprzowej rzeźnik. Jedno opakowanie plus jedno gratis. Mleko U H T dwuprocentowe Pilos czterdzieści osiem procent taniej. Złoty siedemdziesiąt pięć za opakowanie przy zakupie sześciu. I wszystkie lodowe wielopaki Bongelati. Drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Dlatego na wiosnę zakupy robię w Lidlu.
Czym wygrywa Primabiotic Kolagen? Ujędrnia skórę dzięki wysokiej dawce kolagenu. Nie ma konserwantów i świetnie smakuje. Wybierz Primabiotic Kolagen i zyskaj przewagę już na początku partii. Primabiotic Kolagen. Dostępny na primabiotic kropka p l.
Jak wiosna, to w kratkę. Jak w kratkę, to i w kółko. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Przygotuj się na najlepsze candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania. Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert energooszczędna pralka Candy A I Pro Wash z kodem rabatowym o wartości sześćset złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Alergia cię ogranicza? Weź Aleric. Teraz w nowym, trzy razy większym opakowaniu. trzydzieści tabletek, gdy potrzebujesz na miesiąc kuracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Prawdziwi handlarze nie odpuszczają.
W tym biznesie trzeba mieć jaja.
Bierzemy co chcemy.
Sześć.
Dwanaście.
Dwanaście i pół.
Zakup w ciemno. Od poniedziałku do czwartku w T T V.
O! Krakowska.
No ale jaka?
Sucha. Z szynki. Dużo zmieścili.
Możemy?
Olewnik. Na sto gramów produktu sto czterdzieści trzy gramy mięsa.
Jak krakowska, to tylko sucha krakowska z szynki. Olewnik. Jedzenie ma znaczenie.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę A P A P. Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Turbo wyprzedaż w Media Expert. Teraz telewizory, laptopy gamingowe, ekspresy, lodówki, roboty sprzątające, airfryery w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gierki, super gra, super hit. Gdy tylko chwilkę mam, to włączam gierki. Gdy tylko moment mam, mnożę cyferki.
Graj w gierki na lotto kropka p l i w aplikacji Lotto.
Współlokatorzy. Powinniśmy tu trochę ogarnąć. To ja gotuję, a ty sprzątasz? Zrobię pyszne danie z warzywami i kremowym beszamelem. Gotowe!
Ty też zasmakuj w pysznych domowych lasagnach. Smacznie sprytne.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Sprzedawaj z łatwością i zarabiaj znów i na nowo. Nie nosisz, więc sprzedaj.
Powiedz, ta, to...
Ta, to?
A całym zdaniem?
Gdzie są moje słuchawki? Tato!
Porządny człowiek. Nowy serial.
Tata znajdzie słuchawki, żeby mama znalazła czas na serial. Bo zawsze coś ciekawego leci światłowodem plusa.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Wejdź na Otomoto. Odkryj największą w Polsce bazę ogłoszeń motoryzacyjnych. Wybierz dla siebie idealne auto używane lub najnowszy model prosto z salonu. W wygodny sposób porównuj ceny. Zamów raport stanu technicznego i historii pojazdu. Poczuj się bezpiecznie dzięki weryfikacji auta i sprzedającego. Więc wejdź na Otomoto i ciesz się z jazdy swoim nowym samochodem. Otomoto. Tu się tworzą historie.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
To widać tam, gdzie kończy się rutyna. Niektórzy czują to w każdym zakręcie i na każdej nierówności.
To emocje i przyjemność. Inni podążają tam, gdzie wzrok prowadzi. A moc i niezawodność są po ich stronie, gdy natura stawia wyzwania. To wolność i przestrzeń. Tu i teraz. Są tacy, którym to daje przekonanie, że na służbie mogą polegać na tym, co sprawdzone. To pewność i bezpieczeństwo. Dla innych to spokój i wsparcie w podróży bez zmartwień. To moment, w którym odnajdują swój kierunek i podążają nim. To Skoda cztery na cztery. Odkryj swoją drogę, cel i tak osiągniesz. Skoda cztery na cztery.
Skoda.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet czternaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Winda?
Schody.
Powoli, powoli. A my z K P O? Będziemy szybciej. Nowe miejsca dla małych. Nowe piętro? Bezpieczeństwo. K P O. Przyspieszamy Polskę. To co? Wsiadasz?